Dziś piątek, a to oznacza czas na starocie.
To ze stu dwudziestu już sam pan utargował do siedemdziesięciu.
Torebka typu Louis Vuitton. Dziś piątek, a to co oznacza?
<laughs> Czas na starocie.
Jest godzina?
szesnasta trzydzieści, ale trudne pytania zadajesz.
<laughs> Następne będą łatwiejsze, ale jest godzina szesnasta trzydzieści, jest piątek, a to również oznacza czas na starocie, bo jesteśmy w Gdańsku.
A dlaczego? Bo w czasie deszczu dzieci się nudzą, więc idziemy na jarmark dominikański.
Dokładnie, byliśmy już wczoraj, idziemy też dzisiaj, pójdziemy też pewnie jutro, znając życie, a idziemy sobie z buta, bo mamy bardzo blisko. Dostaliśmy zaproszenie od Arche Dwór Uphagena Gdańsk, za co bardzo dziękujemy. Niezwykłe, historycznie naładowane po prostu miejsce, o którym opowiemy też na pewno więcej, ale zostaliśmy oprowadzeni i miejsce jest naprawdę niesamowite. No a my idziemy i zobaczymy, co tam nas czeka.
Aha.
Gdzie byliśmy, jak nas nie było? Moi drodzy, przez ostatnie trzy tygodnie nie było żadnego vloga, bo w pocie czoła pracowaliśmy nad, nad naszą stroną internetową.
O właśnie. Która pojawi się tu.
O tak, tutaj.
Strona internetowa, która jest naszą stroną i zarazem sklepem online.
Właśnie ten legendarny jarmark wygląda w ten sposób, że ciągnie się wzdłuż jednej ulicy i można sobie, o, na przykład zobaczyć lustro. I pozdrawiamy wszystkich, którzy o lustro zawsze pytają. Także naprawdę ta ulica jest, no, długa, niedługa, to zależy jak kto, jak to oceni. Trochę spacerowo jest, ale można tutaj zobaczyć wszystko, naprawdę wszystko, bo są i stare motocykle, jest nawet, są takie lalki, są trochę, trochę przerażające, ale, <laughs> ale też wyglądają fajnie. Klasycznie kwiatowe Włocławki i nie tylko. A my szukamy sztuk polskiego designu. Tam są, widzieliśmy już je wczoraj, z Emalii Olkusz e, dwa wazony, a tutaj Marysia trzyma, trzyma.
Wielbłąda, no tak na to mówię.
Tak, to jest zaparzacz do herbaty, który nazywa się Artur. W Tułowicach powstawał jako Artur. A tutaj mamy kwiatowe zdobienie.
Ale nie wiadomo skąd.
Czy bez sygnatury. Także taka ciekawostka. Torebka typu Louis Vuitton.
Na obcesie, na wysokim obcesie.
Pani, pani Lara Croft jest bogatą panią archeolog, jak widać.
To jest torebka na wysoki połysk i na wysoki obces. Ewidentnie.
Tak.
Ale słuchaj, gdyby obsas się złamał, jest zaraz naprawa antyków.
A to tam jest... Czyli jakby ktoś tutaj przyjechał, to też może kupić sobie zepsute, bo może od razu naprawić.
No to takie no...
Są też stare książki, ale przechodzimy tutaj do pierwszego takiego zagłębia, bo tutaj jest w ogóle bardzo dużo winyli. I ja jako osoba, która już mało, bardzo mało rzeczy zbierała w ostatnim czasie, to doszedł mi jeszcze jeden punkt mojego zbieractwa najprawdopodobniej, bo od Marysi dostałem na urodziny gramofon. I teraz winyle wydają mi się bardzo, ale to bardzo <laughs> interesujące. Proszę bardzo, na pierwszy strzał Ozzy Osbourne, czyli artysta, który niedawno zmarł, ale tutaj mamy Genesis.
Wczoraj
A wczoraj wygrzebałem płytę Kraftwerk. Marysia na tropie. Tu jest w ogóle bardzo fajne stoisko.
Nie, ja dzisiaj na chillu. Na tropie to było...
Dzisiaj na chillu.
Tak, na tropie... Przepraszam widzowie, nie wczoraj nie nagrywaliśmy, ale nie mieliśmy w zamiarze nic kupować i się okazało, że się obkupiliśmy.
A dzisiaj jesteśmy już bez pieniędzy, więc jest super. Ale tu jest w ogóle bardzo ciekawe stoisko, bo jest dużo rzeczy takich, które kiedyś mnie bardzo interesowały. Chodź kochanie, to ci poopowiadam. Tutaj jest tak. Tu jest PlayStation dwa w wersji Slim. Tam dalej jest duże PlayStation dwa. Tutaj jak pojedziemy na górę i ci pokażę, to jest Atari Lynx, czyli jedyna konsola przenośna, jaką wypuściło Atari na fali popularności Game Boya. Dalej mamy Sega Mega Drive, ale wydaje mi się, że to jest ta nowa wersja. No i na samym tyle widzimy Super Nintendo w wersji z Super Game Boyem, czyli z takim adapterem do odtwarzania gier z Game Boya.
Nie, to nie są unitrowe. To są Sowiety nowe.
Nówki sztuki.
Nówki sztuki, tak.
Nawet tak.
Gąbki, tak, tylko gąbeczki siadły.
O, i chyba nie, nie śmigane.
Nie śmigane. Nie, jeszcze folii.
Jeszcze mają te tutaj zaciski.
Tak.
No i jakie, jak, jak są cenione?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych. A jakie mają...
Ale dla kolekcjonera to jest gratka.
A jakie one mają wyjście? A, dużego jacka.
Dużego jacka.
Dużego jacka, sto pięćdziesiąt złotych nówki sztuki. E, radzieckie. E, to ja jeszcze z e, powinności mojego zamiłowania niegdyś do konsolami o tego Lynxa zapytam. O, to jest kompletny? O, tego.
Eee, kompletny, z instrukcją, pudełko tysiąc pięćset.
tysiąc pięćset.
Tak.
I nie zagrasz.
Piękne było to. O, zagrałam, ty nie słyszałeś po prostu.
To jeszcze raz. Dyn, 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 dyn. W tym miejscu, czyli przy drugim takim zagłębiu winylowym właśnie to tutaj, ten Kraftwerk dorwałem w stanie idealnym, nówka sztuka.
A pomagał ci wyszukać go?
Eee...
Miki!
A, Miki. Tak.
Tutaj jesteśmy my. Są dwa pieski.
I to jesteśmy my?
I to jesteśmy my.
O!
Porcelitowe pieski.
Ale... No, fajne.
No bardzo. To jestem ja, a to jesteś ty.
No dobrze. Niby bokser, a bez rękawic.
No.
<laughs>
To jest taki salonowy.
Ale mój mąż zabawny jest dzisiaj
Salonowy bokser.
No i bardzo dobrze.
nad ranem.
No i tak to jest, krążymy. Godzina siedemnasta z kawałkiem już, słuchajcie, a tutaj jarmark trwa w najlepsze. Więc starocie można nawet i późnym popołudniem e, zobaczyć. W strefie retro generalnie też są różne wydarzenia, więc na stronie możecie sobie zobaczyć, co jest akurat w planach, jak będziecie. Jest i klasyczna kuchnia z P R L-u. A pójdziemy, zobaczymy menu. Jestem ciekawy. Babka ziemniaczana, flaczki. Placki ziemniaczane, bułka z pieczarką, gulasz wieprzowy. No, wygląda to naprawdę zacnie, aż bym się skusił chyba na coś. No i oczywiście oranżady. I oranżady z bolkiem i lolkiem. Wow, ekstra. Kołomyjka.
Kołomyjka, Kujawiak, Krakowie. E, dzień dobry, w jakiej cenie?
Chciałbym sto dwadzieścia złotych, a za stówkę sprzedam.
Chodzież.
Spróbujcie taniej.
Ach, jest ubity od dołu.
Zdjęcie pani, pani zobaczy, ile kosztuje na Allegro, to ja nie kłamię, no.
Nie no, my wiemy, wiemy.
Za dziewięćdziesiąt oddam, no.
Ale ja... Zapytałam o cenę, tylko dziękuję na razie.
No dobrze, to za osiemdziesiąt.
O matko, zaraz pan mi za darmo to da. Tak będziemy negocjować.
Za darmo to w zęby już się nie dostanie nawet.
Nie, ciężko.
No.
No właśnie, ciężko, ciężko.
Siedem dyszek i pani wie.
Ze stu dwudziestu już sam pan utargował do siedemdziesięciu. <laughs> Nie zdążyłam nic powiedzieć, cudownie.
Sam się, sam się dobiłem, nie? Żartuję, przepraszam. Trzeba się pośmiać.
No ale, ale dobrze, pozytywnie trzeba podchodzić tutaj do wszystkiego.
sto pięćdziesiąt.
No gdzie?
Ja nie wytrzymam. No i co teraz?
Jak pan to zrobił?
Nie wiem.
Ze stu dwudziestu do siedemdziesięciu i do stu pięćdziesięciu.
Nie wiem, proszę pani, przysięgam, sam się nie podziwiam.
Czarodziej.
Ja jeszcze...
Szukamy, szukamy sztuk polskiego designu. Tutaj mamy jakieś dwa tarnowce rubinowe i kufel profesora Zbigniewa Horbowego z okiem.
Eee, pudel.
Pudel. To jest kryształowy pudel?
Pudel.
Nie, nie jest kryształowy.
To jest
Nie, plastikowy.
Papierowy.
plastikowy, a w środku jest
Butelka?
jeszcze z etykietką żytnia.
No.
Wspaniały.
Kiedyś to się robiło prezenty. <laughs> Piesek typu zaskakującego, a tutaj za pieskiem mamy lampę, którą możecie kojarzyć, szczególnie po tym spienionym takim spodzie antiko miodowym. Lampa przypisywana panu Słuczanowi. Natomiast potwierdzenia nigdzie, nigdzie nie ma. Pierwsze, o co zapytałem, to to, czy ona nie powinna mieć tutaj Tego takiego prostokątnego elementu szklanego. E, otóż nie. Ten model akurat go nie posiada. Zresztą nawet wygląda, jakby po prostu go tutaj nie było, ale gdzieś tam jakoś automatycznie połączyłem. No i ta lampa w takim razie w jakiej cenie?
trzysta sześćdziesiąt złotych.
trzysta sześćdziesiąt złotych. No to to jest...
Ale w ogóle tutaj dużo sztuk polskiego designu, zobacz.
Tak. Co tu jeszcze mamy, kochanie?
I jest kabaret Saharka, i są...
To od dołu w takim razie. Kabaret Saharka. E, niebieski dzbanuszek. Są flory. Talerzyki. Prawda?
I ronda.
Dalej ronda.
Zobacz, jakie tarnowce, świecznik. W jakim kolorze.
Bardzo ładny, no. Ta biała góra i ten, ten róż, ta świnka i, i przeźroczysty spód.
I aniołek.
No to aniołek.
Stefana Sadowskiego.
Dokładnie. Tutaj też jest rozalinowy wazonik z Ząbkowic.
To jest ciekawe.
A to?
Poziomki.
Uuu.
Trzewik drost.
Ale to są te malowane, czyli z Crystalite'u.
Późniejsze.
Mhm. Bo były też malowane asteroidy w ogóle, bo te talerze malowali, wazony.
Tak, tak.
Ale to lata dziewięćdziesiąte. Ale tutaj.
Tak.
Też poziomki i one są, gdzieś tam mają zawartość uranu.
O!
Naprawdę?
Świecą?
Tak ciut, ciut, yy, coś jest.
O proszę. I w jakiej cenie?
sto osiemdziesiąt złotych.
Ależ komiksów. Komiksów a komiksów. Są giganty. Dla, dla wszystkich fanów Kaczora Donalda z pozdrowieniem dla tych, którzy zamówili tego ostatniego Kaczora Donalda z błędami w tłumaczeniu, który kiedyś będzie pewnie kolekcjonerski. Ale tutaj mamy też w ogóle polskie komiksy. Jest na przykład druga księga Koziołka Matołka. Jest czwarta księga. No, jest tego, jest tego trochę w ogóle.
Nie.
No właśnie, i ale udało się dotrzeć.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ahoj piraci.
Dzień dobry, dzień dobry, ahoj
Ahoj, kapitanie.
Widzę, że, że ogłoszenia doszły, że nowy werbunek na nowe, no, nowe kursy.
kapitanie.
Dokładnie.
Bo następne kursy to Zielona Góra, Winobranie, już niedługo, więc załogę potrzebujemy. Dziękujemy, że przybyliście.
Oczywiście, my zawsze nie...
Wróciliśmy na ten statek, pływamy już drugi dzień i dopiero dzisiaj odkryliśmy czarną perłę.
A...
A to, to, to zobaczcie, jakie tu są piękne perełki, a, a, a wy dopiero teraz.
No, my dopiero teraz wypatrywaliśmy was wczoraj i jakoś nam e, uciekła perła.
No... Jest y, Pinokio.
Jest Pinokio, Pinokio jak zawsze e, mówi prawdę, zabrania się picia alkoholu w sklepie, a,
Ale to nie jest sklep.
Jak nie?
a nos mu nie rośnie.
Ten nos ma takie od nowości.
E, jakbyście byli na mieście i spotkacie Sinobrodego, to powiedzcie mu, że jak wróci, będzie szorował cały pokład, bo zdezerterował. Nie wiem, gdzie on gdzieś w knajpach siedzi, czy co, poleciał za jakąś, nie wiem za kim, ale nie ma go.
Czyli no,
Czyli zostałem sam. Mieszczenia.
jest y, widziana, widziany już wcześniej Kevin e, niemiecki.
Tak, tak.
Das Kevin, można powiedzieć. Jest luneta Sinobrodego, a Sinobrodego nie ma, więc nie będzie dzisiaj.
Ale nie ma się W gobelu cała płyta porcelanowa, to jest rzadkość.
Czy to jest...
Tylko pięćset sztuk na świecie.
Tak?
A jedna jest u nas.
Jedna, ale ta najlepsza. Ta, no, no.
Najlepsza.
I jak cenicie?
To jest moja wizytówka. A, o, tak, a to jest, a to Sinobrodego.
To jest oficjalna wizytówka. Czy to jest sztuka własna?
Tak, tak, tak.
Najważniejsze wejściówki dla najważniejszych ludzi. Proszę bardzo, dwie najważniejsze osoby na tym targu, czyli e, dwóch kierowników Czarnej Perły, ale dzisiaj na łajbie tylko jeden.
Tak. Tylko jeden, drugi gdzieś w porcie, w porcie popłynął.
Popłynął.
Tremblowska pani Helenka.
Uuu.
Pani Helenka.
To jest y, tak stare, że najstarsi górale tego nie pamiętają, kiedy to powstało, co?
Są starsze tu rzeczy, ale ta jest taka,
I cena?
jak ma dekielek i jest picobello dwa i pół tysiąca, a jak jest trochę bez dekielka i trochę w słabszym stanie, no to tak powyżej tysiąca, a, a w porywach, w porywach.
Mhm. Ale niesamowite, że ten koszyczek jest jeszcze cały, no nie, bo jak, jak to jest datowane?
To czekaj, tysiąc osiemset osiemdziesiąt, coś takiego. Marszal, pies do zadań specjalnych, e, chłopak, który się przebiera za marszala, tego pieska, i odwiedza hospicjum albo różne domy starców.
Aha.
To jest bardzo, bardzo, bardzo...
Dziś piątek, a to oznacza czas na starocie.
Co to?
Jesteśmy na jarmarku dominikańskim, przy stoisku Czarnej Perły. Same fajne rzeczy, za chwilę się uduszę, więc pozdrawiam was serdecznie i tam na dole macie przycisk zasubskrybuj i właśnie to zróbcie.
Maska Krampusa, maska Krampusa.
Aaaa.
A czy ona przynosi szczęście albo pecha, albo coś?
Ja myślę, że...
Yy, są festiwale Krampusów, południowe Niemcy, Austria i to u nas Mikołaj, u nich Krampus, który, którym się straszy dzieci.
Aha!
Nie przyniesie ci prezentów, nie przyniesie ci prezentów, przyjdzie Krampus do ciebie.